Witam wszystkich widzów. Dzisiejszy materiał będzie o Mercedesie SL-u. Szybka usterka związana z problemem z rozruchem, to znaczy auto odpala i za chwilę gaśnie. Widzicie, ciśnienie paliwa jest na poziomie 1,5 bara. Gdy auto odpala, to ciśnienie jest w normie, gdy nie odpala, no to nie mamy ciśnienia i tą usterkę wywołuje sterownik silnika z tego względu, że jeśli przekaźnik nie jest przez niego wysterowywany, no to automatycznie nie odpala. Dobra, no, czyli jak widzicie, teraz ciśnienie nam idzie w kierunku 4, no niecałe 4 bary, więc w samym sterowniku jest usterka.